Siemanko, witajcie w trzecim sezonie kariery Borussią Mönchengladbach. No i dzisiaj będzie się działo, jak w sumie mówię co odcinek, bo zawsze się coś ciekawego dzieje. No to jest Football Manager, niesamowita gra, moja ulubiona. No i dzisiaj przed nami losowanie grup Ligi Mistrzów, tak więc coś, na co wszyscy czekamy. Zobaczmy, jak wyglądają koszyki i może stwórzmy sobie taką wymarzoną grupę i też taką najcięższą. My będziemy losowani niestety z ostatniego, czwartego koszyka, no ale patrząc na nasze sukcesy w Lidze Europy w poprzednim sezonie, no kto wie, czy za rok na przykład, jeśli tutaj udało też by nam się gdzieś daleko zajść, kto wie, czy za rok, no może nie będziemy z trzeciego koszyka, tak czy inaczej. Trzeci koszyk. No tutaj myślę najlepszą do trafienia dla nas drużyną będzie Bazylea, ewentualnie Ajax, bo ich przecież pokonaliśmy w Lidze Europy. Natomiast najciężej mielibyśmy zdecydowanie z Tottenhamem i także z Interem, myślę. Dalej w drugiej grupie, no tutaj chcielibyśmy ten Szachtar Donieck oczywiście, to by było coś niebywałego. No także myślę Lazio i Olympique Lyon nie są jakimiś ciężkimi drużynami. Oczywiście nie chcemy Barcelony, Realu, Juventusu i Bayernu, no bo to by było niesamowite, niesamowicie ciężkie. No i pierwszy koszyk, tutaj chciałbym Benfikę, bardzo bym chciał ją, ewentualnie te Napoli, no nie wiem, Atletico też może, no nie wiem, ciężko powiedzieć, więc może po prostu losujmy pierwszy koszyk, sobie rozlosujmy na szybko. No i tak to wygląda. Lecimy, drugi koszyk, Real, Liverpool. My możemy trafić do tej grupy, do tej już B nie trafimy, bo tam jest Borussia, a jak wiecie nie mogą być dwa te same zespoły w jednej lidze. W sensie z tej samej ligi dwa zespoły nie mogą być razem w grupie. Lecimy dalej. Szachtar, Bayern do City, czyli do tej grupy całe szczęście nie trafimy. Nie trafimy tam, więc z tego możemy być już zadowoleni. No i trzeci koszyk, zobaczmy, Sporting, tutaj leci Ajax, tutaj leci Zenit, Porto, Tottenham, o nie, jak my trafimy do E, Bazylea, Inter i także Valencia. No i czas na nasz koszyk i zobaczmy. Najcięższa grupa, zdecydowanie grupa E. Tak samo G, ale G nam odpada z powodu tego, że Bayern tutaj mamy, więc na pewno nie chciałbym trafić do grupy E. Gdzie bym chciał? No w sumie jak tak patrzę, grupa F byłaby po prostu wymarzona dla nas. To by było coś cudownego, ale no jednak trzeba by mieć wielkie szczęście. Myślę, że grupa C także byłaby w porządku. Grupa H też by uszła. Najgorzej, jeśli trafimy do grupy E, słabo jeśli trafimy do A, bo tam będzie niesamowicie ciężko rywalizować z Liverpoolem i Realem, no i jeszcze Sporting do tego. No i myślę, że D taka sobie, więc C albo F i będę przeszczęśliwy. Zobaczmy losowanie. Nie trafimy do A, nie trafimy także do B, bo jest tam BVB. No i czas na grupę C i my tam trafiamy, czyli zmierzymy się z Barceloną, Zenitem, a także Benficą. No i na pewno będzie ciekawie. Myślę, że szanse na wyjście na pewno jakieś są, na Ligę Europy tym bardziej. Dlatego będzie walka do samego końca. Zobaczmy, tutaj Dynamo Kijów chyba jest największym Pechowiczem w tej edycji Ligi Mistrzów, a Celtic, no może, no możemy tylko pozazdrościć Celticowi takiej grupy. Jak się będziemy spisywać, zobaczymy. Przejdźmy sobie dalej i już Wam pokazuję początek sezonu, co się tutaj działo, a działo się dużo. Pokażę Wam oczywiście także transfery, ale najpierw przejdźmy sobie właśnie do scoutingu i tutaj, nie, transfery i historia transferów. Kilku zawodników nas wzmocniło i na początek zajmijmy się właśnie nimi. Trzy takie solidne wzmocnienia na stałe. Pierwsze z nich Paulinho za 6,25 miliona, czyli kwota według mnie jak za darmo za takiego zawodnika. Co ciekawe, on już zagrał u nas w meczu Pucharu Niemiec, gdzie strzelił bramkę, a także zaliczył asystę. Zagrał w Super Pucharze, gdzie zdobył dwie bramki i po prostu wejście w naszą drużynę ma fantastyczne i mam nadzieję, że będzie się dobrze spisywał. No myślę, że stracić na pewno na nim nie stracimy, a możemy bardzo dużo zyskać i smutne jest to, że on jest młodszy ode mnie, a jest taką już tutaj gwiazdą. No ale cóż. Dalej Wallis, ten zawodnik, o którym mówiłem, coś niebywałego, z największego jakby przeciwnika Kolonii. Ściągamy tutaj Wallisa, który zapewne tam zostanie niesamowitym zdrajcą, ale zagrał tam jeden sezon, solidny sezon, no i do nas przechodzi, wzmocni nas, no przydało nam się właśnie takie wzmocnienie środka obrony na Ligę Mistrzów, bo teraz będziemy grać no praktycznie co 3 dni, tak jak było to w poprzednim sezonie. No i potrzebujemy szerszej kadry, ja właśnie ją poszerzyłem w tym sezonie i to znacząco, że aż musieliśmy się z kilkoma zawodnikami na wypożyczenia pożegnać, ale o tym zaraz. Zinchenko, kolejny zawodnik, który przyszedł do nas na wypożyczenie, czyli no pozyskujemy go właściwie za darmo, opłacamy tylko jego tygodniówkę i to chyba nawet nie całą. A co ciekawe, jemu wygasa kontrakt po sezonie, więc jeśli on będzie się dobrze u nas spisywał, śmiało możemy sobie go zakontraktować, jeśli oczywiście on sam będzie chciał, no i na stałe go pozyskać, dlatego fajnie, bo mamy taki jakby jego test i jak będzie nam odpowiadać, to sobie go ściągniemy na stałe. Kolejny zawodnik na wypożyczenie, jaki do nas trafił, Frenkie de Jong, zobaczcie, no wspaniałe wzmocnienie. Ja płacę za niego, no jak się nie mylę, chyba akurat całą kwotę albo znaczną jej część. Nie, połówkę płacę, płacę połówkę, dlatego no fajnie, według mnie bardzo fajnie, że takiego zawodnika pozyskaliśmy. Świetny gracz, młody, na wypożyczenie do Ligi Mistrzów jak znalazł, nawet z Barceloną się będziemy mierzyć, więc kto wie, może im strzeli brameczkę, fajnie by było. No i tutaj takie już na przyszłość wzmocnienie, mianowicie Predrag Rajković, czyli bramkarz, który mam nadzieję rozwinie się i to bardzo. Poprzedni sezon w Augsburgu, właściwie dwa sezony, tam spisywał się solidnie, no i wielkie w nim mam nadzieję, pozyskany jak widzicie za 6,5 miliona i bardzo go chcę wypożyczyć. Chciałbym go na ten sezon wypożyczyć gdzieś, żeby on się jeszcze ogrywał, no a potem już walczył o miejsce w pierwszym składzie z Sommerem. Jednak nie wiem dlaczego, ale nikt go nie chce wypożyczyć. Kilka dni do końca okienka zostało. No i zobaczymy, może się uda. Co do odejść, nikogo nie straciliśmy na stałe. Jedynie Tobiasz Strobl, no bo z nim nie przedłużyłem kontraktu i on sam odszedł za darmo, bo już no, nie był związany z naszym klubem.
A reszta zawodników, zobaczcie, wszyscy to są wypożyczenia. Tacy zawodnicy jak Andreas Poulsen i inni zostali wypożyczeni. Z takich najlepszych, no to Michael Lang, no ale na prawej obronie gra teraz Elvedi, no i także mamy młodego Bayera, tak więc no, byłby trzecim wyborem naszym Lang, dlatego go wypożyczyłem. I także Denis Zakaria, no też myślę, że marnowałby się u nas, a ja chcę, żeby jednak występował w każdym meczu i dlatego go wypożyczyłem. I zobaczcie, w pierwszej kolejce już zdobył bramkę, więc myślę, że to jest strzał w dziesiątkę, żeby go wypożyczyć. Do tego HSV płaci całe jego wynagrodzenie, czyli my nic jakby no nie musimy opłacać, a Zakaria będzie się ładnie tam ogrywał i w przyszłości do nas wróci. A De Jong, no zobaczcie, jest znacznie jakby bardziej jakościowym zawodnikiem aktualnie, no i go można powiedzieć mamy za darmo na ten sezon. No i co do kalendarza, zobaczcie, jak wyglądał początek tego sezonu. Tutaj okres przygotowawczy, myślę, że to bez znaczenia jest, ale wszystkie mecze wygrane, tylko jedna bramka stracona, wygrany mecz z Realem 2-0, chociaż pamiętajmy, że oni grali takim składem dosyć zmienników, więc nie ma co się podniecać. Ale potem Super Puchar Niemiec z BVB i co to było za spotkanie? 4-4 i w rzutach karnych wygraliśmy. No coś niebywałego, kolejny nasz sukces w Borussii. Co ciekawe, zadebiutował wtedy młody Zafer Tok, nasz 17-latek, został najmłodszym zawodnikiem, który w historii wystąpił właśnie w Superpucharze. No i mam nadzieję, że będzie dobrze się spisywał. Tutaj ten Paulinho, nasz nowy zawodnik, strzelił właśnie dwie brameczki, więc nic tylko się cieszyć. Następnie mierzyliśmy się z Kaiserslautern w Pucharze Niemiec, pierwsza runda, zwycięstwo 3-1. Paulinho dorzucił kolejną brameczkę, więc nic tylko znów się cieszyć. Zadebiutował także, zobaczcie tutaj, Andrea Pardini, nasz 17-letni napastnik, w którym też mam wielkie nadzieje. W towarzyskich meczach strzelił 7 bramek i do tego dołożył asystę, więc no coś wspaniałego. No tutaj mecz towarzyski kolejny, no i pierwsza kolejka z Leverkusen, wygraliśmy 2-1 po dwóch golach Divocka Origiego, coś niebywałego, jest warty aktualnie 40 milionów, tak więc no jeśli jakiś klub, a zobaczcie, jest tutaj zainteresowanie, Brighton, by go chciał, no to nieźle będzie musiał za niego zapłacić, a my, przypominam, pozyskaliśmy go za darmo, tak więc no wow, ogólnie bardzo się zwiększyła wartość naszych zawodników. Zobaczcie tutaj po prawej stronie, Thorgan Hazard niemalże 40 milionów, tak samo jak i Ginter, Lobotka 29, 28,5 rok, Kizon 24,5. Naprawdę fajnie to wygląda. Nasz zespół jest teraz niesamowicie silnym zespołem i myślę, że w tym sezonie znów na spokojnie będziemy walczyć o top 4 i oczywiście o jak najwyższą pozycję w lidze, a do tego o zajście jak najdalej w Lidze Mistrzów. No niestety, tego Rajkovicia nie chcą wypożyczyć, nie wiem dlaczego, bo on jest wspaniałym bramkarzem, ale jednak nie chcę jeszcze w tym sezonie Sommera odstawiać z bramki, nawet żeby oni grali na zmianę, tylko wolałbym wypożyczyć tego Rajkovicia. No ale nie wiem, no jeśli żaden klub go nie weźmie, no to trudno, jakoś to damy radę. Najwyżej w Lidze Mistrzów i Pucharach będzie bronił Rajković, a w lidze po prostu Sommer albo na odwrót, zobaczymy jeszcze jak to dokładnie ustawię. No tak czy inaczej, Według mnie świetnie zaczęliśmy ten sezon, no i nic tylko czekać na kolejny mecz, jakim będzie spotkanie właśnie z Eintrachtem. Tak więc my słyszymy się już podczas tego spotkania. No i zaczynamy wyjazdowe spotkanie z Eintrachtem. Składy właśnie widzicie, no u nas gramy napadem Plea Origi, na skrzydłach mamy Paulinho i Hazarda, dalej Kizon, Lobotka, Wallis, Ginter, Augustinsson, Elvedi, no i w bramce Sommer. No ławkę też widzicie, mamy niesamowicie silny zespół w tym sezonie. Mega mnie to cieszy, że wielu dobrych, solidnych zawodników, takich jak Herman, Hoffman, oni mi się nawet na ławce nie mieszczą aktualnie. No dlatego nie wiem, myślę, że będę w tym sezonie dosyć dużo meczów towarzyskich, także podczas sezonu tutaj dawał, kiedy będą jakieś dłuższe przerwy, żeby ci gracze się ogrywali, żeby cały czas każdy miał okazję do występów. No a póki co zobaczmy, jak będzie przebiegać to spotkanie właśnie z zespołem Eintrachtu. No dobrze byłoby wygrać ten mecz, już tutaj na początku zacząć punktować, ale zobaczmy, bo akcja Eintrachtu, chociaż okej, Elvedi przejmuje piłkę. No i zobaczmy, co się tutaj wydarzy. No ważny mecz, ważny mecz, taki druga kolejka. No fajnie byłoby mieć 6 punktów po dwóch meczach, ale czy tak się stanie, zobaczymy. No i Paulinho, wielka nasza nadzieja, naprawdę mam chyba największe nadzieję w tym zawodniku, że on w przyszłości no będzie naszym najlepszym graczem, że oddamy go, jeśli już to za jakieś grube miliony. No a teraz zobaczmy zamieszanie Plea. Plea jest w fantastycznej formie, przynajmniej tak się zdawało na początku sezonu, kiedy w meczach towarzyskich, a także w pucharze, super pucharze dobrze się spisywał. No to mam nadzieję, że będzie tak dalej, a tutaj niestety mamy bramkę dla Eintrachtu, chociaż zobaczmy, bo jeszcze będzie VAR, jeszcze jest nadzieja, że może coś tutaj sędzia odwoła tę decyzję, chociaż z tego co zauważyłem, to zazwyczaj ta bramka zostaje uznana. Mimo VAR-u to najczęściej i tak gol zostaje uznany. Myślę, że tym razem będzie tak samo. No tak, tak samo. 1-0 dla drużyny gospodarzy, niestety. Kolejna nasza akcja, tym razem mamy rzut rożny. Może teraz Wallis, Origi, co on tutaj wymyśli? Paulinho uderzał, niestety nie ma bramki. No atakujemy, ale coś nie potrafimy zdobyć bramki i żeby to się źle nie skończyło, właśnie jakimś tutaj kontratakiem. Zobaczmy, Kostić, Kostić i niestety 2-0. No tak jak myślałem, kontratak i niestety bramka. No i źle to wygląda, zaczyna to źle wyglądać, mimo że teoretycznie tworzymy sobie okazję, no to ich nie wykorzystujemy, a Eintracht znowu wszystko strzela, dlatego no trzeba coś z tym zrobić i jak najszybciej postarać się zdobyć gola kontaktowego. Ale głupi błąd Wallisa. Co to miało znaczyć? Kostić, no i nic tylko się cieszyć, że tego nie wykorzystał, bo Wallis tutaj niezłą manianę odwalił.
No i zaczyna nam czas uciekać niestety. Ostatnie 30 minut tego meczu. No trzeba strzelić gola kontaktowego, jeśli jeszcze chcemy tutaj myśleć o punktach w tym meczu. No i może teraz zobaczmy, Lobotka, Plea, jest wrzutka Origi i tak jest, mamy bramkę kontaktową. Jest dobrze. No i teraz pytanie, co dalej? Niestety, uff, całe szczęście, że tutaj nie padł gol. Myślę, co zrobić w takim wypadku, jakich tutaj zmian mógłbym dokonać. Może poczekajmy jeszcze chwilkę. O nie, no ależ tutaj przejęcie. Amat, co to jest w ogóle za zawodnik? Pierwszy raz widzę go, ciekawe, aż za chwilkę sobie zobaczę. No i zobaczmy, 66 minuta. Wierzę w naszych panów, że jeszcze zdołamy tutaj zdobyć minimum jedną bramkę. Elvedi do Lobotki, jest rog. No i dawać, panowie, jest wrzutka, ale wciąż my utrzymujemy się przy piłce. No jeszcze mamy troszkę czasu, 20 minut około. Elvedi, zobaczmy, Elvedi, jest wrzutka, zamieszanie jeszcze Paulinho. Paulinho uderza, ależ było blisko, wielka szkoda, że nie udało mu się tego strzelić. Dobra, zróbmy może coś takiego. Hazard wróci na swoją nominalną pozycję, na lewe skrzydło. Pojawi się Zinchenko na skrzydle i myślę, że Stindla. Wpuścimy Stindla, ale tutaj za Origiego, bo jest Plea jeszcze pełni sił, dlatego niech Plea gra. No i zobaczmy ostatnie 15 minut tego meczu. No fajnie byłoby chociaż punkt wywieźć z Frankfurtu, no będzie ciężko, bo jeszcze tylko 10 minut do końca meczu. Zaryzykujmy już tutaj, całkowicie się odsłońmy, no bo nie ma na co czekać. Ostatnie minuty, no chyba nic z tego, no chyba że teraz zobaczmy, Zinchenko, Elvedi, jest wrzutka. Hazard, Hazard obok bramki. No dzisiaj te strzały nam coś nie siedzą kompletnie niestety. No i niestety tracimy punkty. Pierwsza porażka w tym sezonie. Wielka szkoda, że chociaż nie udało się jednego punktu zdobyć, ale mimo wszystko nie jestem jakoś zdemotywowany, bo wiem, że ten sezon powinien nam dobrze wypaść. Mamy skład, właściwie całą kadrę odpowiednią, więc nic tylko czekać na kolejne spotkania. Już niebawem zmierzymy się z Zenitem i tak dalej w Lidze Mistrzów, więc na dzisiaj to tyle. Wielkie dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, do usłyszenia, no i siema.